Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę i przedstawię Wam bliżej Tinę, bo już taki filmik pojawił się o Malinie i Juanie, więc teraz pora na Tinę.
Dobra, więc
Słuchajcie, Tinę możecie chyba już znać mniej więcej z poprzednich odcinków. Ona sobie tutaj jest.
słuchajcie.
Słuchajcie, trochę dzisiaj mogą nam przeszkadzać Malina i Wobis, ale myślę, że damy radę razem z nimi. No co, Malina? Więc tak, już Wam ją pokażę. Tak wygląda Tina.
Pokazuję.
No, tak tutaj powstawiam Wam parę Tiny zdjęć.
Tinula.
I ogólnie co? Tina, no ma na imię Tina.
Ma ona około 1,10 m w kłębie.
Lecz jest to kucyk bardzo masywny.
No Tina
Nie tyle, że jest grubsza, a no po prostu jest taka przy kości. Ma na pewno dużo, dużo mocniejszą budowę niż na przykład Malina. Tinę kupiliśmy bez paszportu, lecz wiek konia da się poznać na przykład po zębach, no i po paru innych rzeczach. I wyszło, że Tina ma około, no już w tym roku 7 lat.
że
Tinusia, nasza kochana, jest tutaj no kucykiem, a jest naszym takim profesorkiem. Rządzi tutaj całym stadem.
ładem.
Jest u nas nowy, dlatego też tutaj, no już nie taki nowy, ale ogólnie największy, dlatego też tutaj chce nam rządzić tym stadem. Lecz jednak Tina jest taką ich, no najbardziej taką przewodniczącą.
Tam gdzie
Gdzie pójdzie Tina, tam pójdzie całe stado. Tak, Tinusiu?
tak.
Tina jest najbardziej doświadczonym u nas tutaj kucykiem. Ogólnie, no po prostu na oprowadzenki ona nadaje się po prostu idealnie. No tam, gdzie na przykład ja pójdę trzymając ją, tam ona też pójdzie. Na głos bardzo dobrze reaguje. Da się na niej jeździć nawet na kantarze, halterze. No po prostu świetnie jej to wychodzi. Jest bardzo czuła na wszystkie znaki, które się jej pokazuje.
Tej pani zazdrosna przyszła.
No i co? Nie tylko ona jest dobra na oprowadzanki, ale dla osób, które już dobrze jeżdżą, też się super sprawdzi w tereny. Po prostu bomboodporny kucyk, niczego się nie boi. Po prostu jak te nawet nasze duże konie potrafią się wystraszyć nieraz małego ptaszka, to ona jest po prostu bomboodporna, by wszędzie by weszła.
No i w terenach idzie, po prostu idzie.
Na ujeżdżalni
Czy lonżowniku to samo, jest super. Nie jest to kucyk za bardzo do skoków, no po prostu ma taką budowę, lecz jak trzeba coś przeskoczyć, to przeskoczy. Nawet ja jeszcze niedawno na niej trochę, wiadomo, że nie jakieś parkury czy coś, ale pojedyncze przeszkody da radę.
skakałam.
Jak chodzi o pracę z ziemi, też jej super to wychodzi. No po prostu z prowadzeniem jej nie ma najmniejszych problemów. Po prostu jest to kucyk bardzo, bardzo, bardzo bezpieczny. Nic by nikomu nie zrobiła. Lonżowanie, no u mnie <laughs> lonżować się, znaczy, no wiecie o co chodzi. Jak na przykład chcemy kogoś nauczyć czyszczenia, no to na Tinie to po prostu najlepiej wychodzi, po prostu stoi w miejscu, można z nią stać parę godzin, czesać ją i ona będzie stać, nogi tak samo pięknie podaje. Nie wiem, czy wcześniej powiedziałam, ale kupiliśmy Tinę bez paszportu.
Nie
Dlatego właśnie ten wiek sprawdzaliśmy po tych zębach i paru jeszcze tam innych rzeczach. Lecz ten paszport już ma wyrobiony, więc u nas wszystkie koniki mają swój paszport. No i co jeszcze mogę powiedzieć o Tinusi? No jest to po prostu przesłodziutki kucyk. Lubi sobie dużo zjeść. Czasem wiadomo, że jest żarta, tak jak no wszystkie w sumie konie, kucyki, lecz naprawdę ona ma taki swój umiar. No i co, każdy, kto by chciał pojeździć na Tinusi, czy na jakąś oprowadzankę, czy na jazdę po prostu na ujeżdżalni, czy jazdę w teren, to bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
No i
W opisie będzie nazwa naszego Facebooka, Stajnia Końskie Wzgórze w Nowej Górze. Będzie nazwa mojego TikToka, Instagrama, także i mojego też Facebooka, więc jakby ktoś chciał, to będzie można właśnie pisać, czy na naszej stronie, czy do mnie na Facebooku. I bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. Także jeśli Wam się podobało, to możecie zostawiać łapeczki w górę, subskrypcje, pisać komentarze i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!